Witajcie. Nastał czas wyprzedaży roślinnych. Jest okazja doskonała, aby zaopatrzyć się w jakiś materiał roślinny do nasadzeń tanim kosztem. Ceny w górę bardzo poszły w tym roku wszelkich roślinnych rzeczy związanych, to znaczy źle powiedziałam, związanych z ogrodnictwem. To jest paczka od Lily Garden. Nie jeden raz kupowałam i mamy, co mnie strasznie, strasznie cieszy, mamy ilustracje, zdjęcia, jak wyglądają rośliny. Bardzo to lubię, bardzo lubię widzieć od razu, a nie biec do komputera, by no, rzucić okiem tam, co ja zamawiałam. Mieczyk Far West. Od zeszłego roku mogę powiedzieć, że zachorowałam na pewien rodzaj lilii, a jest to grupa lilii Martagon. Wyróżniają się kwiatostanami, pokrojem w ogóle. Są cudne. To są lilie nieco droższe, ale, ale rzucają się w oczy w ogrodzie, pośród wielu innych. Duża, duża cebula. Chyba znowu ten film długi wyjdzie. Poczekajcie. Lilia pełna. To jest kolejny rodzaj lilii, który mi się bardzo spodobał. O pełnych kwiatach. Tu jest niewielka cebula, ale nie szkodzi. Przecież to nam wszystko urośnie, jak nie zaniedbamy. Tak jak to robi nieraz mardar. Wiecie. I kolejny rodzaj rośliny. Mieczyk. Ale mieczyków nigdy, nigdy wcześniej nie zamawiałam drobnokwiatowych. Jakoś tak wydawało mi się, że są mało efektowne. W tym roku zmieniam. Zmieniam to moje nastawienie do tego rodzaju roślin. Kilka odmian drobnokwiatowych zamówiłam. No czy nie wspaniale, gdy mamy zdjęcia?
Lilia. Czekajcie. Azjatycka. Taka troszkę pospolita, ale niedroga, naprawdę. Złoty pięćdziesiąt lub złoty dziewięćdziesiąt. A chcę obsadzić troszeczkę liliami pole, tam gdzie jest stanowisko arbuzowe. Na trzy najbliższe lata troszeczkę bylin chcę tam posadzić i takich roślin, których właśnie nie trzeba wykopywać. Kolejna lilia. Może już będę pauzować. O, też już do sadzenia na już. Kolejna lilia i to była podwójna, dobra. Jedna dla mamy, druga dla mnie. I, i szafa gra, jak to się mówi. Coś tutaj sporego. Martagon, słuchajcie, kolejna lilia. Martagon. Mam jedną lub dwie, jak na razie. Tak, mamy dwa martagony. November Rain. Trzecia. O, a tu coś długaśnego. Dalia. Dalia do sadzenia na już. Spójrzcie, jaki piękny kwiatostan. I to zdaje się trzy złote czy trzy z groszami kosztowało. Lemon Ice. Biało-żółta. Także na już szybciusieńko sadzimy. Bulwy twardawe. Spoko. Lilia kolejna. Pełna azjatycka. I to już mam. Czyli dla mamy. Tak jest. Dzielmy się. <laughs> Róbmy niespodzianki. Dalia Neo. Taka trochę jakby farbą upstrzył. Tak, dalię tu. Coś pięknego.
Dalia Dazzling Magic. Zobaczcie, cudny kwiat. Jakby mi było mało, co? Ale pójdzie to na pole. Kolejna dalia. Ojej, a co ja dwie wzięłam? No nie, to, to musi być gratis, jak nic. Słuchajcie, na bank, jeśli jest, tak. To dziękuję bardzo. Lemon Ice. Czad. Czadowe. Słuchajcie Państwo, dobra. Tak, kolejna lilia azjatycka. Och, już się telefon przegrzewa. Ho, ho, chyba się zaraz wyłączy. Poczekajcie. Lecimy zatem dalej. Strawberry Event. Event. Truskawkowe wydarzenie. Lilia azjatycka. Wśród lilii również piękne jest to, że mają łodygi z liśćmi zróżnicowane. Wiecie, to nie jest tylko taka klasyka, bo lilie mają różnej szerokości liście. Kolejna November Rain. Ojej, tutaj musieli dorzucić po prostu <laughs> cztery. No nie. Ale super. Superancko. Ja cię kręcę. Szok. Szok, dzięki, dzięki. Jak kiedyś obejrzą może. Lilia azjatycka. Tak, proszę. Kwiatuś. Mieczyk mamy, kolejny mieczyk, ale nie drobnokwiatowy. Prince of Orange. Jest okazja, tanio kupujmy. Nie ma to tamto. Mieczyk drobnokwiatowy. Oj, przepraszam za te chaotyczne nagranie, bo widzę, że smartfon coraz bardziej psuje się. On często zamazuje. To nie jest to, co było kiedyś. Takie piękne kwiatusie. No zobaczymy, jak te drobnokwiatowe się spiszą u mnie, pod moją ręką. A moja ręka niestety zaniedbuje roślinę. Ale i tak coś z tego mam. Klasyczny mieczyk Zita. Trzeci. Tą mam tylko jedną sztukę, Green Star. I wiecie co? On superancko wygląda w ogrodzie. Taki kolor niby zieleń wśród zieleni. Ale naprawdę rewelacyjnie.
Co my tu jeszcze mamy? Ten już był. Yellow brush. Azjatycka lilia. O, jest mal-, martagon kolejny. To jest cudo, mówię wam. U pewnego sprzedawcy po dziesięć złotych widziałam aż. A tu? Tu znacznie taniej, chyba cztery złote. Zaraz zerkniemy. Tak. Martagon trzeci rodzaj. Duża cebula. Wydaje mi się, że odmian martagon. O rany! Kolejny, Boże! Dzięki serdeczne. No, albo się pomylili, ale no nie. Ale gratisy lubią dawać. To fakt. To fakt. Raz tylko niestety byle jaka wianecznik słabej kondycji biały przyjechał do mnie. Ale no trudno, będę polować dalej. Może z wianecznikami nie jest tak łatwo. I czekajcie Państwo, mieczyk kolejny, klasyczny, wielo, wielkokwiatowy, Purple Flora. Jeszcze będzie jedna paczuszka od innego sprzedawcy i tam będą liliowce i wiele innych rzeczy. Troszkę. I tu mamy drobnokwiatowy mieczyk kolejny. Cenę ma bardzo dobrą ten sprzedawca na drobnokwiatowe mieczyki. Ogólnie dobre ceny, ale drobnokwiatowe warto, słuchajcie. Proszę, czyli drobnokwiatowe mam trzy. A telefon parzy w rękę. Atom, nimfa jakaś, harming, coś tam oraz wielokwiatowe. Już mam tych mieczyków co nieco. Jak to mówi się, od przybytku głowa nie boli. Lilie martagony. A jeszcze wiecie co? Zobaczmy wielkość. Czekajcie Państwo. To na bok. Zobaczmy wielkość. Tylko muszę zapauzować, bo nie mam statywu. Czekajcie. Drobnokwiatowego. Takiej wielkości. A teraz, nie wiem, fioletowy weźmy. Czy w ogóle różnią się bulwami? Oj, tak, tak. Tu mamy fioletowy. Czyli porównajmy. Wielkokwiatowy, drobnokwiatowy. Czyli jest różnica.
A teraz jak się ceny przedstawiają? Otóż mieczyki drobnokwiatowe, mieczyki wielkokwiatowe w tej samej cenie dwa pięćdziesiąt dziewięć, z czego te w innym miejscu drobnokwiatowe są droższe. I teraz tak, lilie. Tych zamawiałam dwie sztuki, tych dwie sztuki, tych dwie sztuki, ale dwie dostałam gratis. Dziękuję. Dostałam gratis też martagona jednego oraz jedną dalię tą. No jak tu się nie cieszyć. I teraz lecimy dalej. Lilie martagony są w cenie. Martagony są po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest też bardzo dobra cena. Natomiast lilie po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. I to. A dalie? Dalie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Ładne. Zobaczmy. Otworzyłam i zobaczmy najpierw te Lemon Ice. Takie coś od razu sadzimy, tylko nie na pełne słońce, bo nam popali, poparzy. Gruba br-, bryła. Wiele moich takich nie było, bo moje bardzo źle się przechowały w tym roku. Także spójrzmy. Dobra. Twarda buła. Kolejna tej samej odmiany. Troszeczkę jej mniej jest, ale również dużo, dużo twarda, twarda sztuka. Teraz Neo. Telefon przegrzał się, także część już rzeczy pochowałam, ale pokażmy szybciutko pozostałe dwie karty. O, z tych, z tej zrobimy nawet dwie sadzonki. Raz i dwa. Ważne, że twarde, że jest oczek sporo, jest bulw sporo. To mnie cieszy, a nie, że ogryzki. Bardzo dobrze. I ta Neo. Neo. A może pokazywałam? Także to co? Pozostaje mi podziękować. Może kiedyś będą oglądać <laughs> ci sprzedawcy filmy, które wrzucam. A ja tak z ciekawości, wiecie Państwo, po prostu sama jestem ciekawa, jak wyglądają różnego rodzaju rośliny od danego sprzedawcy, ale też nie, nie ma reguły. Chciałam powiedzieć niestety, ale zobaczymy mieczyka, mieczyka jeszcze zielonego. Nie ma reguły, bo, bo różnie bywa, ale ogólnie tak jestem wierna temu sprzedawcy Lily Garden oraz innym również. To taka, powiedziałabym, wielka trójka, czwórka To co? Pozostaje tylko podpisy przygotować. I co? I polecić zakupy. Jak nie u tego sprzedawcy. Ale warto, naprawdę, słuchajcie. Tak po prostu szukajcie Państwo okazji, kupujcie taniej teraz, żebyśmy się tak nie obudzili później, jak to się mówi, z ręką w nocniku. A rośliny drożeją. Pozdrawiam i udanych nasadzeń. Zapraszam, jak przyjdzie pora na pokazanie zakwitu tych cudów. A może jeszcze lilię otworzymy, co? Martagon. Dobra, mamy. O. I z tego będzie coś. Tu będzie jeden pęd, tu będzie drugi pęd. Dobra. Ruszam do dzieła. Zapraszam na kolejny film z paczki następnej, w tym tygodniu prawdopodobnie. A w ogóle to kto z Państwa ma mieczyki drobnokwiatowe? To proszę, pokazujcie.